Jeżeli trafiłeś na ten film, to oznacza, że chcesz się dowiedzieć, jak odebrać darmowe monetki. A więc kiedy wejdziecie na stronę mojego kanału i klikniecie sobie w pierwszy link tutaj, przekieruję was na moją stronkę, gdzie możecie wybrać sobie Discorda. Jak widzicie, dostaniecie invite na serwer. Normalnie by wam tutaj pisało, żebyś sobie zaakceptować wszystko. I traficie tutaj na regulamin. Dosłownie kapkę pod nim macie taki kanał jak Odbierz Nagrody. Klikacie sobie. Musicie dołączyć na ten Discord oraz tutaj na kanale #odbierznagrody. Tak jak koledzy tutaj wyżej, musicie wysłać screena oraz napisać, co wygraliście. Więc wysyłacie tutaj sobie jakiegoś screena i tak jak na tym tutaj screenie musi być pokazane, że was zabiłem, musi być widoczny wasz nick oraz ilość osób. Jeżeli spełnicie te wymagania, to piszecie oraz opisujecie, co wygraliście, czyli na przykład wygrałem kill show, screen pierwszy oraz jeżeli mieliście zdobyć dodatkową nagrodę, na przykład drugie miejsce to model, dodajecie kolejnego screena. No i jeżeli przed live'em mówiłem, że dostaniecie nagrodę razy dwa, to dopisujecie sobie tutaj, że nagroda razy dwa miała być, wysyłacie to pięknie na serwer, no i dostaniecie swoje nagrody. Nagrody powinniście otrzymać w ciągu 12 godzin, czasami mi to zajmuje jednak dłużej, maksymalnie do 4 dni. No i na kanale niżej wszystkie monety, tak samo nazwa wskazuje, możecie zobaczyć wszystkie monety innych ludzi oraz swoje. Kiedyś może opracuję jakiś lepszy system na to, ale jak na razie musicie po prostu swój nick tutaj znaleźć, ile macie monet, a jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wydawać albo jak zdobywać monety, macie wszystko tutaj wypisane na osobnych kanałach, jak widzicie. Jeżeli macie jakiekolwiek zastrzeżenia jeszcze do tego, możecie mi zawsze pisać PW, także mam nadzieję, że teraz już wiecie, jak zdobyć darmowe monetki u mnie. I jeżeli wyślecie screena, że macie łapkę w górę pod tym filmikiem oraz napiszecie jakiś komentarz, dostaniecie aż 500 darmowych monet.